Zapraszam na szybką dekorację na stół. Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco na kanale Domowe Pasje Anki i zapraszam na dekorację z wykorzystaniem chmielu. Jak wiecie z poprzedniego filmiku chmielu mam bardzo dużo. Dziękuję za podpowiedzi, jak go zwalczyć, wypróbuję, także dzięki wielkie. Ale póki go mam, słuchajcie, to postanowiłam, że pokażę Wam taką szybką i naprawdę bardzo ładną i efektowną dekorację z wykorzystaniem chmielu. Miałam już wcześniej taki wianuszek z witek brzozowych. Bardzo lubię brzozę, jest giętka, jest świetna do tego typu dekoracji. Ale żeby nie zajmowała mi dużo miejsca, to mam kilka takich wianuszków pokręconych i zwijam po prostu te gałązki, które mi zostały i mam kilka takich nieozdobionych wianuszków. Dlatego też posiłkuję się tymi, które mam i sobie wykorzystuję w przeróżnych dekoracjach. I zobaczcie, na ceramicznej podstawce postawiłam szklany wazon, do którego włożę świecę. Uwielbiam świece na stole, tworzą niesamowity klimat w domu, we wnętrzu i zawsze można je przepięknie udekorować i można co chwilę zmieniać dekoracje. Dlatego warto jest mieć taki szklany wazon na świecę. Polecam Wam, jeżeli nie macie, bo jest to bardzo fajne, można przepięknie na różne sposoby dekorować taki wazon. Dzisiaj chmiel, też piękna dekoracja, także wykorzystam chmiel, czeremchę, te czerwone kuleczki i szyszki modrzewia. Także mam nadzieję, że ta dekoracja również Wam przypadnie do gustu. Zachęcam Was do tego, żebyście dekorowali swoje domy nie tylko na Wielkanoc i Boże Narodzenie. Tam też ostatnio pisałyśmy pod filmami a propos dekoracji, że tak naprawdę dekoruje się domy tylko 2 razy w roku, na Wielkanoc i na święta Bożego Narodzenia. A mamy cudowne pory roku. Każda pora daje nam inne rośliny, daje nam inne możliwości na dekoracje i tak naprawdę możemy zmieniać i dekorować swój dom cały rok. I za każdym razem będzie inaczej. Można co tydzień zmieniać przecież dekoracje, na przykład świecy. Chmiel po 2 dniach, bodajże 2-3 dni, on będzie coraz taki mniejszy, ale i tak robimy te dekoracje na świeżo, na przykład kiedy mają przyjść goście do nas, albo żebyśmy my przyjemnie spędzili wieczór, to wtedy mamy taką świeżutką, piękną dekorację bez używania gąbki florystycznej.
Z wykorzystaniem gąbki jeszcze też będę Wam robić dekoracje. Pewnie też wykorzystam chmiel, bo mam jeszcze kilka dekoracji w głowie, które chciałabym Wam pokazać bardzo. Tak samo jak z wykorzystaniem komosy. To też jeszcze będę Wam pokazywać. Dajcie znać, jak podobają Wam się szyszki chmielu, czy lubicie je w dekoracjach, czy też lubicie dekorować, robić takie szybkie dekoracje. Ja zachęcam Was do subskrybowania kanału. Na kanale codziennie nowe dekoracje sezonowe, czyli teraz mamy porę na jesienne dekoracje i już powoli kanał Domowe Pasje Anki jest zasypywany jesienią. Także jeżeli szukacie pomysłów na przeróżne dekoracje, czy donic, przed domem, w domu, jak na jesień domu dekorować, to wszystkie takie filmy macie na kanale i będzie ich coraz więcej. Później będziemy przechodzić już do zimowych, do bożonarodzeniowych, także wtedy już pójdą dwie dekoracje dziennie i bardzo chciałabym w niedługim czasie uruchomić live'y, także żebyśmy mogli na żywo się spotkać i żeby na żywo robić dekoracje. Także to w najbliższych planach. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. Oczekujcie filmików, przeglądajcie te, które już są dostępne. Bardzo dużo filmów jest na shortsach, inne filmy są jako długie filmy, więc warto przechodzić sobie, szukać na kanale i przeskakiwać po tych krótkich filmach i dłuższych, bo zawsze coś tam nowego znajdziecie. Dajcie znać, co myślicie o tej dekoracji. Ja Was zostawiam, obejrzyjcie sobie do końca i dajcie znać, co myślicie. Pa, pa!